Kurwa, to już to było.
Serdecznie to był Premier i Kapitan Koks. Pozdrawiają z Mamai Beach.
My Beach, z białej plaży.
Tak. Z białej plaży. Opaleni w chuj.
Albo, albo od chuja.
<laughs> Albo, albo chuja, albo w pizdu. Zależy jak patrzeć.
I ciut, ciut.
I ciut ciut. Parasole tam. Wigwamy i te inne sprawy.
Legwany.
Legwany też były, tak.
Legwany.
Czas wracać.
Śliskie.
Jest tak. I tak, i, i zakasać rękawy do pracy jutro.
Szorskie.
Chociaż nie, w krótkim rękawku robimy to. Nie zakasiemy.
Krótki?
No tak.
Jutro bez koszulki, kurwa.
Jutro bez koszulki. Będzie ostra. Ostry przypał na ramiona. Kur. Coś się ciemno zrobiło, nie?
<laughs> Ciemno w chuj.
Na tym tym.
Noc.
Ej, co ty w ogóle widać coś na tym?
Ale no, na plaży jest kurwa biało.
Jo. Tak. Lecimy, możemy wam... O, piłkarze dołączyli.
Wyślij mi to na maila, nie?
Będziesz miał na tym. Na tym portalu takim z filmami.
Społecz, społecznościowy.
Na tym z filmami. Jak on się nazywa?
Na filmach. Z filmami? Ju, ju.
YouPorn? YouPorn czy coś takiego.
YouPorn, YouPorn.
Na YouPornie będzie tak, że możecie obejrzeć <laughs> wstawkę z Mamai.
Tak, zobacz, tutaj jest.
Tak, sutki na wierzchu, więc na YouPornie nas znajdziecie. Proszę pisać, kurwa, I'm sorry, tam będziemy. <laughs>
I'm sorry.
A, jeszcze coś dla was nagramy.
I'm sorry. I'm sorry.
Tak, serwisanty, jeszcze coś dla was nagramy e, w późniejszym czasie.
Później wideo, część druga będzie w samochodzie.
E, jak poleci grube lolo albo inne, inne tematy <laughs> ogarniemy na miejscu już pod hotelem. E,
Musimy się dogadać, o piętnastej będą ciepaki.
tak. Wiecie co? Musimy odbijać chyba.
Tak?
Czy jeszcze? Nie, jeszcze chyba dalej do przodu.
Tutaj, tutaj zobacz, jak tu pokażę, jak ładnie jest. No.
Tak. Tam. Patrzcie do tyłu.
Tak. A jest, no, jest, jest.
Jakiś ziomki tam. <laughs> Tak. Cała ekipa, cała zgraja. Węgorzek ze spraw.
Gorzej.
Tak, muzyka napierdala.
Chuj, ciut, ciut.
Jeszcze w chuj, ciut, ciut. Do autokaru.
O, piłka leci.
Ej, gała ucieka. E, dobra, także do następnego. Ram pam pam pam, cześć.
Ciao.